Siemano, witajcie, dzisiaj ze mną znowu gra.
Mati!
Gramy w podróbę Poppy Playtime Chapter jeden. Chcesz brać kasetę, Mati?
Nie umiem wkładać.
A, no to ja biorę.
No to
Tutaj kliknąć.
gazeta nic nie da. To ty może było?
Dobra. Czekaj. Mu- muszę to rozwalić. Mati, chodź tu. Trzeba to rozwalić. Bij to! Bij!
A gdzie to?
Trzeba to rozwalić. Bij, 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 bij.
Idziemy.
Bij! Dobra, to nic nie da. Musimy poszukać. Coś, co można to rozwalić. Tutaj nie ma.
Waiting room.
Weź szukaj.
A security może?
Nie, no w sumie. A za pudłami, bo tam często. Hmm.
Tutaj nie można wejść.
A tutaj? No właśnie. Można. No okej, to czyli tutaj. Co to za klucz? Chyba że nim to trzeba rozwalić. Dobra, chodźmy, mam klucz już.
Ale tu trzeba hasło. Chodź, ja wiem. Tutaj gdzieś powinny być wenty. A dobra, bo tam są jeszcze drzwi, dobra.
<laughs> No właśnie, a chyba tym śrubokrętem trzeba rozwalić.
No, właśnie, właśnie czy nie?
No to dobra, chodźmy.
Ojej, oj, Ameryka.
Rozwalić.
Idę, idę, idę.
Trochę to potrwa, ale...
Ta kaseta nawet nic nam nie dała.
Co nie?
Właśnie, wiem, właśnie taka co to jest, co to jest.
O kurczę, wszystko się roz...
Rozwaliłem! Ej, gdzie ty jesteś?
Tutaj już możesz wejść. Tu chodź.
A tutaj.
Teraz tutaj musimy przez wenty. Można skakać.
Czekaj. Co to za zabawki? Bobki bot! Jest Bobki bot. Ej, masz pieniądze?
Nie.
Kurczę, bym kupił Bobki bota.
Ej, jakoś tu wszedłem. A ty idź, idź wpisywać kod.
A.
Okej? Ja ci będę dyktował. To dobra, włazimy po wantach. A! O kurde, ja się wystraszyłem, bo, bo wywaliło wenty.
Co to za głos?
Dobra, kod to jeden zero zero osiem.
I ta gra została stworzona w tysiąc
Nie.
ósmym?
jeden zero zero osiem.
No ja spróbuję. jeden, zero, zero,
Osiem.
Enter.
No to dobra, włazimy.
Działa. Działa kodzik.
O tak!
Jest rączka, nasza kochana rączka.
Kaseta, kaseta. Szukamy czarnej kasety. O tu. Ty bierz, Mati.
Nie, ja chcę to.
No. Bierzesz albo nie będziesz miał rę... rączki.
To nie chcę.
Nie chcesz rączki? To nie przejdziemy gry.
To nie przejdziemy.
Bierz.
No ja, czemu ja?
Bo ja wcześniej wszystko robiłam.
Nawet na mnie nie pocikasz.
A. Już za późno.
No to po co mi teraz ta gazeta?
Gazeta? Weź włóż. Włóż! Włóż!
A, dobra, ja myślałem, że to idzie.
Tu! Tutaj.
O!
Brawo, już biorę.
Dawać mi rączkę.
Jest! Mati.
Ej, mogę ja przyłożyć łapkę?
Co to <laughs> jest? Co to jest? Nie wiem, żartuję oczywiście.
Mogę łapkę przyłożyć?
Poczekaj, weź stój. Dobra, łapkę dawaj. Ja stąd, a ty stamtąd, okej? Za- Zaraz, dwa, trzy. No to teraz ty mi, dawaj.
No, klikam ciągle.
Ale w moją łapkę. A, nie widać tego. No to cóż.
Mogę ja? O,
Czerwony Huggy Wuggy, nie, to jest najgorsza podróbka.
o nie. Mogę jak wziąć?
Guzik nie działa. Dziwne. Grab key, o. Nie.
A czekaj, a ja nie mogę obserwować.
<laughs> Co mówiłeś?
O! Ej, czekaj, ja zostawię na tym łap... Ja stawię łapkę na Huggy Wuggym, okej?
Okej.
Moja łapka będzie przyczepiona na twarzy Huggy'ego Wuggy'ego i ciekawe, co się stanie z moją łapeczką. Huggy Wuggy, masz łapkę. Nie wiem, nie działa.
Dobra, chodź tu, bo tutaj otworzyłem.
Albo w...
Ty tu pilnuj, okej? Zobaczymy, czy...
No.
Chodź.
O, dobra. Łapka zostawiona na Huggy Wuggym, możemy iść.
No co, wiesz co? Teraz to czy byś mógł tutaj kampić i zobaczyć, czy Huggy wyj... jak wyjdzie?
Okej.
To ja zrobię.
Ciekawe. A nie musisz klucza wziąć?
Już wziąłem.
A ja się cykam, że dostanę jumpscare'a, nie?
Dobra.
Ja się cykam, że dostanę jumpscare'a. A i potem się okazuje, że jest bak... A zniknął, po prostu zniknął.
To okej. <laughs> Już wiadomo. Ty idź pierwszy, okej?
Ej, tu pisze teacher, teacher.
Ja się cykam. Wiem. Ty idź pierwszy, Mati, proszę, ja się boję.
Invasion the...
Ja to zrobiłem.
A ja tam, o tutaj.
No, weź idź pierwszy.
Nie.
O, łapka Hagiego, siema! Co nasrałeś mi?
Ciężko.
Mati, czym nasrałeś?
Nie wiem.
No wcale. <laughs> Między mi.
Co z tego, że już dwadzieścia razy to zrobiłem w życiu podczas grania? Dobra, ty poszukaj, ja sobie poleżę.
Ja już od razu wszystkie cztery widzę.
A bo to mądra myśl.
Co?
Nic.
Teraz tam. No i już wszystkie.
My wtedy dostaniemy czerwoną łapkę chyba.
Nie, to nie będzie chyba.
Dawid. Dawid.
No.
I jak już włożysz wszystkie baterie i czerwoną łapkę, to już koniec, bo ja ten, jeszcze zaraz coś...
Łapka! Łapka! <laughs> Gdzie ona wypadła? Gdzie? Tu jest. No cóż, wezmę.
No.
Zawsze coś. Jest!
Tak, to jest...
Masz...
Którą? Same czy prosto? Ej, tu guzik.
Dobra, już otworzone.
Guzik.
U, Hagi, czemu musiałeś?
<laughs>
Musiałeś, Hagi.
Ej, jest Hagi za mną? Jezu.
No power. Zaraz będzie power. Power zrobiłem.
Ale to nie, ale to... Nie może...
Jakie power zrobiłem? Tutaj będzie Hagi.
Trzeba znaleźć...
Pamiętasz? Hagiego tu?
Ej, to to zabawka, którą trzeba ponieść?
Nie, tutaj się wyprodukuje.
No to produkuj.
Kubka. Znaczy, poczekaj, chyba wiem, o co chodzi.
Bo nie ma no...
Zrzucisz mi tą zabawkę z góry, a ja złapię, okej?
Dorime. Co?
Zrzucisz mi tą łapkę z góry, a ja złapię.
Nie złapiesz. Ja ci już rzucam. Rzuciłem, a on tak się nie pokazuje.
Ja się bawię swoimi łapkami.
Tam jest guzior. Ale easy. Trzeba tylko przejść przez przeszkodę.
Ej, Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! Huggy Wuggy!
Chyba w...
Kaczka! Kaczka!
Już się boję.
Kaczka nie ma ogonka.
Jest power.
Jest?
No, odpalamy.
Odpalmy. A dobra, ja.
Chodź.
To jest?
Się produkuje zabawę.
Ja myślałam, że Huggy Wuggy wychodzi.
Czekaj, ja też muszę się wyprodukować.
Ej, mam pytanie.
Ja się produkuję!
Ej, mam pytanie.
A!
Gdzie my potem idziemy, jak Huggy Wuggy tutaj wejdzie?
Ej, utknąłem. O, już nie. Nie włażysz tam. Nie ma zabawki? Ej, nie ma. Wiesz, co to oznacza?
No.
Że tu powie... Zabawka, jupi! Już nie mogę się doczekać, uciekanka.
Zabawa i...
Bo już mam. Dobra, kłaść.
Tak.
Uciekaj! A. Teraz, Mati, tam. On czeka na nas. Chodź tu. Wiem, że tam... Teraz musimy tam się zbliżyć. Okej, idziemy. Ale czerwony hagiś.
Nie mogę. I gdzie teraz?
Do wentów.
A tam!
Nie! Ale bug miałem. Ale easy to.
Muszę uciekać.
Ale, ale się pocę.
Ale, od... Ale oddycham.
Ja się pocę.
<laughs> O nie!
<laughs> Siku robię. Ja zaraz wy...
Przeszłem!
O! A, nie, nie wchodź! Nie pamiętasz boksa?
Ej, ja nic nie widzę!
Wawiór, weź schodź.
Pomóż, ja nic nie widzę!
Weź tutaj musisz, weź za mną.
Trzeba boksa jakoś.
Może musimy we dwójkę.
Impossible.
A jak to?
Co się stanie, jeśli tego boksa z góry zrzucę? Tam, gdzie ja tutaj jestem, o.
Na ciebie. Kiedy ten Huggy Wuggy... Jak zrzucić tego boksa?
Ja nie wiem. O. Ja spadłam tutaj. Do, tam do tej róży wchodzę.
A ty zatrzymałeś?
N- nie. Znaczy, no, no bo ty zrzuciłeś boksa.
Dobra, przechodzimy.
Ja jestem już w róż, w róży. Ty też możesz.
Ej, no nie widzę nic. Co ona coś gada?
No to dobra, koniec.
Zwykła babka.
To pa pa. Z Mati. Mati, powiedz papa.
You opened my case.
Pa pa.